Dzisiaj żyjemy w takim świecie, że jak chcemy kogoś odwiedzić, to najczęściej się umawiamy na konkretny dzień, konkretną porę. Ale co się stanie, jak się z kimś nie dogadamy? Ja kiedy taki jestem, kiedy ktoś do mnie przyjeżdża, kiedy się nie umówi, kiedy wjeżdża, to najczęściej jestem zaskoczony. Nieraz trudno jest ten czas znaleźć, zorganizować się, mieć czas, żeby ze sobą porozmawiać. Ale pamiętam jedne takie słowa jednego z moich takich dobrych księży, że szczególnie kiedy do drugiego księdza przyjeżdża drugi ksiądz, to trzeba wszystko umieć zostawić i usiąść i z nim porozmawiać. I tak naprawdę, kiedy słuchamy tej dzisiejszej Ewangelii, to ona opowiada o czymś takim, że Pan Jezus z nami nie umawia się na konkretny termin, nie umawia się na konkretną godzinę, na konkretny dzień, konkretne miejsce, kiedy On przyjdzie. I to nie jest tak, że On chce nas zaskoczyć. On tylko mówi, że przychodzi właśnie wtedy, kiedy my jesteśmy na to gotowi. Kiedy my jesteśmy tymi, którzy na Niego czekają. Bo kiedy ma przyjść Pan Jezus? No właśnie obojętne kiedy. Uczeń Pana Jezusa jest tym, który zawsze kocha, który zawsze ma żyć w Jego bliskości, który, byśmy tak powiedzieli, też ma żyć łaską uświęcającą. Dla Niego nie ma momentu, w którym miałby być nieprzygotowany. Dlatego bądźmy uczniami Jezusa, którzy po prostu na Niego czekają, nie są tym zaskoczeni, ale są tym zachwyceni, że przychodzi.